Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dresik. I co? Zaczynamy kolejny dzień z Hero Wars. Dzisiaj zaczynamy od, nazwijmy to, zadośćuczynienia od deweloperów, że wprowadzili w błąd, że bonusowe monety dostaje się tylko wtedy, jeżeli monety są jakimś tam częścią nagród. 10 tysięcy zielonych ja przyjmuję. Powiedzmy sobie szczerze, ja to się domyśliłem. Przypuszczam, że to chodzi o tą tutaj nagrodę w warsztacie, tą tu, że tutaj jest, przyznaję 750 dodatkowych monet za walki. Tutaj poprawili opis. Nie wiem, jaki był wcześniej, ale no, nieważne. Zawsze tak samo ta mechanika działała, więc ja nie jestem zaskoczony. 10 tysięcy zielonego przyjmuję. Honorowo, honorowo. Właśnie. Jedna rzecz, która mi się przypomniała teraz, bo chciałem mówić o tym, co będzie za chwilę, ale jeszcze o tym evencie aktualnym chciałem wam powiedzieć słowo. Pomyliłem się. Pomyliłem się w moich obliczeniach. Uświadomił mi to dzisiaj, nawet jeszcze trochę wcześniej, zanim czytałem komentarz kolegi. Sobie pokumałem, robiąc dzienne zadania. Wiecie, gdzie się pomyliłem? Nikt nie zwrócił mi uwagi, ale w moich tutaj tych symulacjach magicznych, jak przeliczałem dzienne zyski, to przeliczałem 8 dziennie, że jest, a jest więcej. Wiecie? Także pomyliłem się na naszą, moją niekorzyść, bo przyjmowałem te dzienne, te stąd, o, tutaj, że przyjmujemy 2 z Afriko, raz i 2, i przyjmujemy stąd 6 energii z Afriko, że mamy 8 energii z Afriko. Ale mamy więcej, moi mili. Mamy jeszcze z tych tutaj zadanek. Tu jest łącznie 5 dodatkowych. Po jednym są te, a na samej górze jest jedna za 2. Nie mam ich jeszcze odebranych, to można akurat sobie oglądać. Cyk, cyk, cyk. Jest jeszcze ostatnia. Użyj przywołania chowańca. No to trzeba użyć. Trzeba zużyć 10. No. Nie ma lekko. I tutaj jest za 2, dwie pizze. Czyli łącznie tutaj mamy 5 zajęć, 5 tych za 6 pizz. Także picobello, moi mili. Korzystając z okazji, że tutaj już jestem, to sobie od razu odfajkuję moją ostatnią bitewkę. Rajdzik, ciach. 65 będzie buff, tak. Na 380 potrzeba 65. Lecimy. I lecimy 380.
Wiem, że to może nie jest jakiś tam super interesujący content, oglądanie walki, którą każdy będzie musiał i tak, i tak odfejkować. Jakie on ma uszy? On ma takie krótsze uszy, to jest ten delikwent. Ten delikwent z krótszymi uszami, z tym ciach, ciach, ciach. Wszystkie pety są poprawne, nie wszystkie, ten jest jeszcze inny. Zwracajcie uwagę na pety, bo to robi różnicę w tych walkach. Oni sobie tutaj walczą, a my sobie w międzyczasie pogadamy. Nadchodzące eventy. Zobaczcie, na tej stronie, którą już wcześniej polecałem, macie rozpiskę i jutro wchodzi cały na biało moc tytanów, czy jak oni to tam tłumaczą na polskie, nieważne. Otwieranie 200 kulek przywołania tytanów, upgrade 40 skórek i update 80 leveli tytanów. No to to jest chory trochę. Ten, jak się ma rozwinięte tytany, a jeszcze nie ma się maksa, no to 80 to jest smutek zrobić. Wydać emeraldsy, czy wydać energię, wydać ten, no to to jest standardowo. Także jutro taki ten z tytanikami wpada. Będzie można troszkę nad nimi popracować z tych paczuszek, co tam będą. Później znowu się tu zapowiadają kolejne za 2 dni, kolejna przecena na szmaragdy. Też zakładam, że będzie razy 4, bo ostatnimi cały czas razy 4 było. Później jest kolejny event i od 22, zgodnie z zapowiedzią tutaj Olympusa, ja nie wiem, skąd on ma te informacje, ale 22 zaczyna się Winterfest i ma być nowa flaga, z tego co on tu mówił. No ale no,
Starting December 22nd, a brand new war flag will be introduced, adding fresh opportunities for your guild.
nowa flaga ma być. Jaka? Nie wiem. Nie widziałem nigdzie indziej żadnego info w tym temacie. Nie mówię, że nie ma, ale ja po prostu nie widziałem. Także jeśli chodzi o przyszłość najbliższą, no to 22 już zaczyna się kolejny duży event. Tutaj mamy znowu portal anomalii, trzeba 150 jajek nazbierać do tego czasu.
Adventure Chest to są z przygód. No to nic nie trzeba się do tego przygotowywać, tylko jajka. Do tych z kolei trzeba kulki tytanów. Ja chyba ich nie mam tyle. A to jeszcze nie wiemy, bo o, no właśnie się skończyła bitwa. Wygrałem 300, poziom 380 zaliczony. A jeszcze przy okazji tutaj powinienem mieć jedną tą w skarbcu. Oczywiście, jak widzicie, no szczęście w losowaniu to też mają nie wszyscy. O. No i odświeżamy od razu. Nie zajmujemy się żółwiami. Mamy kamieni dusz ile mamy, no trudno. Nie. Fajnie jakby wpadła chociaż jedna razy 5. No 75 dusz jakby wpadło dwa razy. 150, trzy razy bym potrzebował. No to no raczej się nie ziści, ale po co robiłem to jedno zadanie? Po to robiłem to jedno zadanie, bo mi brakowało do questa. I teraz jak mam questa, to mam jeszcze, proszę ja was, tutaj kuleczka. Wydawało mi się, że miałem, a tutaj mam, nie na tym koncie, znowu pochrzaniłem. Aj, przepraszam was. Nieważne. W każdym razie wydawało mi się, że mi brakowało jednego narzędzia, żeby zaliczyć zadanie, a jak się okazuje, to nie na tym serwerze, także nie ma problemu. Jak widzicie, 390 zaliczona na dwóch serwerach już póki co. No energii mi nie zostało jakoś tam nadzwyczajnie. No ale zobaczcie. Tu można sobie zrobić dwa razy. Tu zrobimy sobie raz i dwa. I tu sobie zrobimy raz. No i buffa mamy na chwilę obecną ciach. 45, a potrzeba 235. No, według moich obliczeń powinno się udać, tym bardziej, że pamiętacie to, co pokazywałem wam, że się pomyliłem jeszcze. To nie powinno być 8, tylko powinno być 8 plus 6, czyli 14 powinno być dziennie. To zmienia postać rzeczy. Te 290 z wczorajszego dnia, bo tutaj nie aktualizowałem, musiałbym przyjść tu, znowu bym tu musiał misję na mapie, tam powiedzmy tutaj bym sobie musiał spisać 0. Tak, 150 mam zaliczoną, kilofy mam zaliczone 150. Tutaj tych nie mam zaliczonych. Co to jest? Otworzyć skrzynię w wieży, to pewno 50 też już mam zaliczone. No to 187 by mi wyszło, plus te, dzisiaj to już pewno jest 5 dni do końca. No to 257. A teoretycznie na bossy, jeżeli mam 300, No, 264 powinienem mieć. A według tego mi wychodzi, że 260 praktycznie zdobędę. No, więc w bardzo dużym uproszczeniu wychodzi mi na to, że za darmo powinienem na tym koncie to zdobyć. Zobaczymy, jak pójdzie. Może coś tam jeszcze gra da, jakiegoś gratisowego. Na chwilę obecną mogę iść do skarbca, otworzyć te 4 wazy, bo mam 5 młotków. Tak, żebyście mi mogli pozazdrościć tych razy 5 żółwi ninja, prawda? Czujecie to? Właśnie teraz ciach i żółwie, żółwie. No niestety nie ma żółwi. No i widzicie, i teraz jest dylemat. Otwieramy, jak razy 5 to otwieramy. 5 portali i hajs. O. Z reguły tak jakoś jest już z tym badziewiakiem. No ale dobra, no to teraz będą żółwie, prawda? Trzymacie kciuki? O. No to które otwieramy? Tu są dwie, tu są pach. No i dzięki. Nie ma żółwi. No ale pamiętajcie, jutro też jest dzień, nie? Także tak, na adresiku całkiem przyzwoicie muszę powiedzieć, że no za darmo wyfarmiłem kulkę praktycznie czerwoną, więc teraz jeszcze 500 skórek po 150 każda. WoW. To jest już naprawdę 75 tysięcy skórek. No nie pamiętam tych, ale myślę, że to jest pełna skórka na pewno, bo 50 tysięcy z 52 czy 55 była jedna pełna skórka. To jak 75 tysięcy to są dwie te skórki podstawowe, te pierwsze co są, na maksa od 1 do 60. Na dwóch postaciach sobie można zrobić za ten poziom. Tutaj tą pierwszą skórkę, albo jedną pełną taką, nazwijmy to inną. Także no spory boost jak na jeden event. Nie mówię, że nie. Jestem, no jakby to powiedzieć, jak się mówi, jaram się, tak, na to, czy no fajnie by było to dostać i nie mówię, że na to nie wypatruję, bo patrzę, patrzę, liczę, sprawdzam, no i tak trochę mam apetyt na to, nie? 10 tysięcy zielonego wpadło, zawsze sobie to tam w tym sklepie można przerobić. No, ja nie oszukuję, już się trochę posiłkowałem tymi itemami, żeby tam coś swoje postacie popodkręcać. Mam jeszcze sporo tych zielonych tych. Ze skarbów spadło 13, nie? No to też coś tutaj się będzie dało z tego prędzej czy później podkręcić.
No, żółwie może jakbym je trafił na maksa, w sensie wszystkie skórki by mi, kamienie duszy by mi wypadły, to może bym znowu zaczął marzyć o tym, żeby je tam jakoś podbijać. Dlatego może i lepiej, że nie trafiam, bo znowu bym zaczął kombinować, zacząłbym wymyślać, jak to zrobić, żeby te żółwie rozwijać. Jak już bym miał perfekta, no to bym wtedy zaczął kombinować. W teorii te dwa itemy mogę w każdej chwili kupić. Jak mam 13 tych fiolek, no to teoretycznie do Red plus 1 mógłbym podbić. No ale to mi nic nie daje bez żadnych tam glifów, artefaktów i wyniesienia, to już powiedziałem na początku, nie ma co już zmieniać zdania w trakcie tego eventu i być za łakomy. I tak, że zarobiłem więcej punktów tutaj z tego niż pierwotnie planowałem. Pamiętacie, że ja to odpuściłem. W ogóle się na to miałem nie spinać, tylko grałem na zielone te nagrody, żeby coś z tego eventu wyciągnąć. A tu się nagle okazało, że to tak no, poszło samo od siebie. Jakieś takie fajne te drużyny wymyślili. No i te dwa, no nie ukrywam, jak zrobię ten, to na ostatni będę cisnął. To był taki totem, rzadko kiedy jest taka możliwość, żeby sobie można było totem wziąć. Już nie mówię, że za darmo, ale żeby w ogóle totem dostać. Zobaczcie, jaką ja tu mam bryndzę z totemami, nie tutaj. Z totemami to tutaj mogę mieć bryndzę, o. Więc jakbym tak trafił taki do wyboru, to pewno bym sobie wziął na wodę. No ale o, dzisiaj może polecimy ten, może polecimy lochy, to zobaczymy, czy wypadnie nam czary mary i totem pam. No nie ma totemu. Więc cóż mogę powiedzieć? Zgodnie z planem, tak? Statystycznie największa szansa jest na te 100 skórek, także jak traficie coś innego, to i tak jest już fart. No tam chyba 1/3 to, że te skórki wypadną. Jeszcze wam mogę pokazać, jak ominiecie to, nie weźmiecie. Patrzcie, ostatnio testowałem. Od razu przeskakujecie na następną mapę, nie da się tego wziąć już po bitwie. Śmieszne, nie? Ale nie przejmujcie się. Jak mają 3 razy wypaść, to wypadną 3 razy. Teraz wypadnie znowu zapadnia. No i teraz już bierzemy. No jest to skórek, no. Cóż mogę powiedzieć? Nie wiem, to była druga czy trzecia zapadnia? Już nie pamiętam. Będę sobie musiał <laughs> później na filmie otworzyć. <laughs> No tak klikam, byle do przodu, byle do przodu, no bo przecież do totemu mi się spieszy. To była druga w takim razie, jak jest trzecia. To ciach. No i skórki. No i... No dobra, no 300 do przodu. 300 skórek dziennie też dobre. Co prawda wolałbym 3 totemy, no ale wiecie, tak jak w totolotka, no.
Gra wielu, a wygrywa niewielu. No. Także. Dobra, te nudne lochy, ja tu się już w ogóle nie doktoryzuję nad tym, lecę dalej, byle jak, bo no, szkoda na to czasu. Gildia i tak już swoje zrobiła dzisiaj. Ja nie mam jakiegoś tam presji na ranking, więc robię tylko tyle, żeby sobie tytany popodbijać. A to 350, trochę hajsu wpadło. 60 i trafimy ten. Będziemy mieli nową ramkę na za 15 tysięcy poziom lochów, bodajże dają jakąś taką inną ramkę. No ale no nie oszukujmy się, dla ramek się tutaj nie gra, nie? Także tak. Evenciki przyszłe zapowiadają się kozacko znowu. Znowu tutaj Winterfest, to jest jakieś tam wysyłanie tych no, jakichś takich bombek czy tych. No, zobaczcie, tu jest jakiś tam loguj się, potem jest osiągnij VIP, potem jest wydać ileś tam końców na gifty, potem co tam jeszcze było, zrobić zakupy tam ileś razy. No i tam kilka jeszcze było, nie wiem, nie pokazywał. No jest jeszcze tutaj list do Świętego Mikołaja. Wybieracie co się da, 3 z tego można wybrać. Losuję. Oczywiście jak wybierzecie totem coś tam plus to, to dostaniecie to. Ja to chyba na 3 kontach dostałem, te 50 tysięcy tych. Także to, ewentualnie 2,5 tysiąca tego, no nie wiem. Każdy sobie wybierze co chce. Generalnie z całej tej puli totem to jest dużo, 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 dużo więcej warte niż nawet niż to wszystko razem wzięte do kupy chyba. Także jak ktoś trafi totem, no to jest farciarzem po prostu. Tyle z mojej strony. No ale to pamiętajcie, to dopiero 22, no to tam za tydzień. Dobra, tutaj już lochów nie będziemy męczyć. Zadanko żeśmy zrobili, pamiątki odebrali. No i no to chyba na tyle. Mamy 5 zadań. Sprawdzajcie sobie, czy wykonano 5 na 5, bo tutaj są to poukrywane te dziadostwa tam gdzieś i to później jest ciężko, przynajmniej u mnie na tym tak ciężko jest to intuicyjnie znaleźć. No i Słyszymy się pewno ponownie niebawem, bo zobaczymy, co tam za dnióweczkę przyniesie ten piąty rozdział, czy tam się coś znowu podzieje. Czy znowu coś zamieszają w tyglu i zaskoczą dresika. No ale jak widzicie, już na tą chwilę, ile ja mam tych kilofów odblokowane? 170. Brakuje mi 30. 30 kilofów razy 6 to jest 180 energii tych pizz. 180 pizz, no to wierząc tym moim obliczeniom, to 70 to z dziennych nagród powinienem dostać. Tak? Czy już jest 4 dni do końca? Ile to jest? 5 dni jest do końca. No, tutaj jest nawet 6 dób do końca, ale to może jakieś tam jest przedłużone. Zaraz zobaczymy, ile jest logowań jeszcze zostało. To będzie prawdopodobnie najlepszy wyznacznik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, 5 logowań zostało, czyli jeszcze 5 razy trzeba to wymnożyć. Czyli dobrze jest. No dobra. Czyli około 70 dziennych pizz z dziennego logowania dostaniemy bez uwzględnienia tych z dzisiaj. No to jest nadzieja. Jeszcze cały ten rozdział, czy te wszystkie bossy, co tam są do pokonania, pamiętacie? Te tutaj ostatnie 7 bossów, co jak się nowa mapa pojawi, to wyskoczy. Plus otworzyć skrzynię, tutaj też jest sporo energii do wzięcia jeszcze. No, na te 200, no to tak, no nie na pewno. Ja zakładałem, że tego nie otworzę, ale jest nadzieja. No i tutaj te misje na mapie też bardzo mocno punktowane. Także pamiętajcie, żeby otwierać te wszystkie dzienne, bo na koniec wam się 18 pizz przeziębi, jak jakiegoś jednego nie weźmiecie, nie? Więc zwracajcie sobie uwagę na te tutaj, no tutaj już nie ma, na te tutaj te misje, nie? Wiem, że każdy na pewno z was zwraca uwagę, ale no, przypilnujcie sobie jeszcze tam te kilka dni i będzie dobrze. Skarbiec widzieliście. Trzymajcie się ciepło, ja idę na następny serwer. Czas ucieka, a trzeba działać. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia i pozdrowienia. Hej.